W służbie pielgrzymce.
Cześć! Co ty tu robisz?
Cześć. Przyszedłem na nocleg pielgrzymki.
Tutaj? Pielgrzymka tutaj nie śpi.
A gdzie?
Wiesz, w sumie nie wiem dokładnie, ale wiem, kogo zapytać.
No to chodźmy. Szczęść Boże.
Szczęść Boże.
Jest z nami dzisiaj ksiądz Andrzej Rutkowski, kwatermistrz Pielgrzymki Płockiej na Jasną Górę.
Tak, zgadza się. Idealnie to powiedziałaś. Kwatermistrz pieszej pielgrzymki na Jasną Górę 7 razy już byłem.
Siódmy raz!
7 razy, teraz będzie 8. A więc od 2014 roku jestem kwatermistrzem.
Słyszałem, że kwatermistrz na pielgrzymce większość czasu spędza w samochodzie.
Dementuję te plotki, pomówienia wszelkiego rodzaju. Kwatermistrz na pielgrzymce w samochodzie jest tylko od momentu zapakowania wszystkich rzeczy, które po nocy musimy zebrać. Później przejeżdża na nowe miejsce noclegowe i tam tak naprawdę już kwatermistrz i jego ekipa, bo to nie tylko ja jestem, już jest cały czas właściwie na nogach, bo parę rzeczy trzeba zrobić, trzeba przygotować, rozstawić baseny na wodę do mycia dla pielgrzymów, a jest tych basenów strażackich są 4. Musimy podjechać do każdego, ktokolwiek nam w jakiś sposób pomaga danego dnia, bo powiem, że ci ludzie naprawdę czekają na nas i czasami tęsknią za naszą obecnością. Cieszą się, że mogą nam pomóc. Dlatego też taka rola kwatermistrza to też i rozmowa z tymi ludźmi. Czasami potrzebują takiego wsparcia duchowego, czasami zwykłej właśnie rozmowy, obejście całego terenu też, przygotowanie, sprawdzenie. Czasami się tak zdarzy, że zajeżdżamy na pole namiotowe i pewne rzeczy są nieprzygotowane. Musimy trochę chociaż ogarnąć, przygotować na przyjście 1000 osób.
I znajdujemy się w bardzo osobliwym i charakterystycznym miejscu. Czemu akurat tutaj, przed tym kościołem jesteśmy?
Tak, jest osobliwe, piękne miejsce, ale przede wszystkim bardzo gościnne, bo tutaj w tym miejscu piesza pielgrzymka ma swój pierwszy obiad pielgrzymkowy. I trzeba nadmienić, ten obiad jest przygotowywany przez parafian gostynińskich. Dwóch parafii, Świętego Marcina, gdzie teraz jesteśmy, i Miłosierdzia Bożego, drugiej istniejącej od 24 lat parafii sąsiedzkiej. I tu w tym miejscu, dookoła tego miejsca, tej świątyni, rozkładają się, że tak powiem, pielgrzymi, by zajadać się różnymi frykasami, naprawdę. Różne rzeczy przygotowują parafianie, by ugościć strudzonych pielgrzymów.
Mówimy tu o jedzeniu. Znajdujemy się w miejscu, gdzie jemy z pielgrzymką, ale kwatermistrz tak naprawdę nie zajmuje się na pielgrzymce jedzeniem. A skoro nie jedzeniem, to czym?
No jedzenie mnie, chociaż też potrzebujący jest, co widać. Kwatermistrz przede wszystkim zajmuje się sprawą noclegu. I to jest główne zadanie kwatermistrza i tej całej służby, bo do niej należą także i kilka innych osób. A więc przygotowanie pola namiotowego, przygotowanie wody do mycia, rozstawienia wszystkich samochodów bagażowych, które towarzyszą pielgrzymce. To także załatwienia miejsc u ludzi dla służb.
Ale też pielgrzymka od takiej strony przygotowawczej, technicznej kwatermistrza to nie jest sama pielgrzymka, sam czas pielgrzymki, tylko te przygotowania zaczynają się wcześniej. I pytanie teraz, jak wcześniej? I czy wszyscy biorą w tym udział?
No nie, przygotowania rozpoczynają się w zależności od świąt wielkanocnych, kiedy przypadają. Więc z księdzem Jackiem Prusińskim musimy dokonać objazdu trasy. Zaglądamy do urzędów gmin, zaglądamy do proboszczów, na terenie których będziemy i zaglądamy też przy okazji do osób, które są odpowiedzialne, są właścicielami pól, łąk. Zaglądamy także i do dyrekcji szkół, gdzie mamy noclegi dla służb. Więc te objazdy zaczynamy mniej więcej tak kwiecień, I zazwyczaj pierwszy objazd to chyba musieliśmy wyjechać na pierwszy objazd całej trasy czterokrotnie, jeżeli dobrze pamiętam. Ale już później dochodziliśmy do wprawy, więc nawet też, jeżeli dobrze pamiętam, to najwyżej ksiądz Jacek mnie tutaj poprawi, w dwa wyjazdy zdążyliśmy objechać całą trasę i załatwić wszystkie te sprawy związane z kwatermistrzostwem. Później taki jest trudny czas dla kwatermistrza, bo wiecie, przede mną leży mniej więcej czerwiec, maj, czerwiec, taka kilka kartek. Na tych kartkach są spisane numery telefonów, nazwiska i co, kto, w czym nam pomaga. I teraz trzeba obdzwonić, dopytać się, czy to wszystko jest aktualne, czy strażacy nam przywiozą wodę, czy nic się nie zmieniło od naszego objazdu trasy, czy możemy przyjść do danej szkoły, czy możemy rozbić namioty na danym terenie, czy jeden czy drugi proboszcz przyjmie nas do siebie i przygotuje tych kilka miejsc noclegowych. I tak to trwa czasami, słuchajcie, i tydzień, bo nie do wszystkich się od razu człowiek dodzwoni. I to jest pierwszy taki czas, kiedy muszę pewne rzeczy załatwiać telefonicznie. Ale nie ostatni. Później zbieram ekipę dzień wcześniej przed pielgrzymką, wszystkie osoby, które mi pomagają, i sprawdzamy, moi drodzy, rzeczy, które są nam potrzebne.
Powiedział ksiądz o ekipie. Ile osób jest stale z księdzem na pielgrzymce do pomocy?
Stała ekipa to jest zawsze, zawsze około ze mną 6 osób, 5-6 osób. Dlatego też ta ekipa przez te 7 lat to miała, jeżeli sobie tak przypominam, łącznie około chyba 19 osób. Ale na samą pielgrzymkę ja potrzebuję, żeby sprawnie jakoś tam wszystko to zrobić, co mam do zrobienia, te podstawowe rzeczy, to potrzebuję jeszcze 4 osób oprócz mnie.
Kwestia wstawania. O której godzinie ksiądz jako kwatermistrz wstaje na pielgrzymce?
Zakładając, że pielgrzymka wstaje o godzinie 5:30.
To znaczy tak, myślę, że jako jeden pewnie z ostatnich się kładę, ale wstać to tak różnie, powiem prawdę. Byleby być przed wyjściem grup na polu namiotowym. Nie? Ale że zazwyczaj no, śpię na polu namiotowym w samochodzie, bo nie chcę nikogo, to się wytnie w razie czego, nie chcę nikogo krzywdzić swoim chrapaniem, więc śpię w samochodzie. Może stąd te plotki, że non-stop w samochodzie przebywam, no nie? Więc dlatego też przed wyjściem grup, żebyśmy byli, po to, żeby spokojnie po wyjściu zacząć pakowanie wszystkich rzeczy do samochodu i jak najszybsze przejechanie na nowe pole namiotowe, na kolejne. Bo tak dla spokojności sumienia, czym wcześniej jesteśmy, tym wiemy, jak jest, czym dysponujemy.
Zatem znajdzie się rano czas na poranną kawę.
To tutaj od razu chciałbym podziękować kuchni, która o mnie dba. Także jak tylko kuchnia gdzieś blisko jest, to oni już wiedzą, że kawa musi być z rana.
Czy przyszło kiedyś komuś do głowy, żeby się w basenie wykąpać?
Co roku musimy ogłaszać, żeby nie wchodzić, nie kąpać się, nie myć głowy, nie schlapywać piany z głowy i tak dalej, i tak dalej. No bo zdarzają się takie przypadki. Są tacy, którzy no nie wiedzą i myślą, że to jest do ogólnego użytku. I czasami się zdarza, że musimy interweniować, prosić, żeby nie korzystali z takiego basenu, gdzie można wejść i się wykąpać.
I poza takimi trudnościami, możemy to w pewnym sensie nazwać trudnością, jakie jeszcze trudności na swojej drodze spotyka kwatermistrz w trakcie czy to przygotowań, czy już samej pielgrzymki?
Najwięcej problemów, takich też i niespodzianek, które mnie spotkały, to jednak jest już na trasie pielgrzymkowej. Bo zazwyczaj wszystko, dopóki pielgrzymka nie ruszy, to jest, no, właściwie wszystko jest dograne, pięknie, ekstra, elegancko. Ale czasami się zdarza, i tutaj na przykład w jednej z miejscowości zajeżdżamy po zapakowaniu się, by rozstawić cały sprzęt, a tam się okazuje, że no niestety nie możemy wjechać na ten plac, bo wjazd został tak zmniejszony, że samochody nie dadzą rady tam wjechać.
I no problem. Ja powiem prawdę, że załamałem się trochę. <laughs> Załamałem się, usiadłem do samochodu i przejechałem parę metrów w inne miejsce i siedzę w tym samochodzie, różaniec do ręki. Wziąłem, modlę się do Matki Bożej, żeby coś zrobiła, żeby zainterweniowała. No i wtedy zdarzył się cud. Ja uważam to za wielki cud. Ale pewien mężczyzna, pewien pan przejeżdżał na motorku obok nas. No i tak się zaciekawił, popatrzył, no a ja na niego. No i tak wyszedłem i zaczęliśmy rozmowę. I mówię, wie pan co, czy pan no, nie wie o jakimś miejscu, gdzie moglibyśmy się rozbić, chociażby tak pokazuje, taki park był. Wiedziałem, że nie ma właściciela na miejscu, nie ma telefonu do niego, nie można się z nim skontaktować, więc a trudno komuś wchodzić z butami na jego teren. A ten pan mówi, możecie, rozstawiajcie się. Ale ja mówię, no ale proszę pana, no tak, no ale ja bym chciał, żeby właściciel wiedział. To, ale to ja jestem tutaj zarządcą tego terenu, to pan, no, ksiądz się rozstawia. Ale mówię, to pan da mi chociaż telefon, ja zadzwonię, poproszę, żeby wiedział właściciel, żeby nie był zdziwiony. No i tak się nawiązała współpraca właśnie w miejscowości Dubice. To takie, no są właśnie takie sytuacje. No czasami się zdarza, że też człowiek zajeżdża na miejsce, a na przykład jest trawa nieścięta, wysoka na <laughs> 1,5 metra, gdzie miało być przygotowane. No zdarzają się takie różne sytuacje, ale niezależne też i od nas.
Zajeżdża ksiądz na miejsce, trawa nie jest ścięta. Co wtedy?
Co wtedy? Więc modlę się, żeby pielgrzymi mnie nie zlinczowali. Ale wiecie, czy tak powiem, 36 lat temu, jak byłem na pierwszej pielgrzymce, to były takie czasy, że nam nie przeszkadzało rżysko, wysoka trawa, odległość do 2 czy 3 kilometrowa na pole apelowe. Człowiek po prostu szedł, kładł się i wstawał następnego dnia, by pielgrzymować.
Czy w służbie kwatermistrza jest przestrzeń na bycie księdzem podczas pielgrzymki?
Asiu, cały czas. Ja nie tylko rozstawiam baseny do wody, ale przede wszystkim jestem księdzem, duszpasterzem dla mojej tej małej grupki, duszpasterzem dla kierowców i wszystkich tych, którzy przewożą bagaże, ale także dla tych napotkanych ludzi. I dlatego oprócz tej pracy fizycznej, ja jestem cały czas w sutannie. Po to, żeby zwłaszcza ci, którzy mnie nie znają, w miejscowościach tych, do których się przyjeżdża, żeby byli świadomi tego, że mają do czynienia z kapłanem, z księdzem.
Czy często ma kwatermistrz możliwość maszerowania z pielgrzymami?
Uśmiecham się trochę, bo ja mówię, zawsze powtarzam, że bardzo chciałbym jak najwięcej chodzić na pielgrzymce. W pierwszych latach, powiem uczciwie, że jak człowiek wchodził w tę funkcję kwatermistrza i może czasami się wczuwał za bardzo, to ta możliwość była rzadka. Jeden etap w ciągu dnia to był. Ale później z biegiem czasu, kiedy już człowiek sam sobie pewne rzeczy poustawiał, wiedział gdzie, co, jak, do kogo trzeba zajechać, o której załatwić pewne sprawy, to już później było łatwiej, żeby wykrzesać już dwa etapy dziennie. Staram się, żeby być również z pielgrzymami, żeby służyć swoją posługą, no przede wszystkim właśnie tą posługą sakramentalną, spowiedzi. Staram się, żeby przez cały ten czas pielgrzymki być w każdej grupie, żeby pomagać tym pielgrzymującym, przewodnikom grup, bo oni mają no, takie szczególne zadanie.
Ulubione wspomnienie z pielgrzymki to?
Ulubione wspomnienie z pielgrzymki. Myślę, że jak po przybyciu na Jasną Górę, po spakowaniu wszystkich rzeczy, jak już wszyscy wchodzą, te spojrzenie z wałów jasnogórskich, ta radość, że jesteśmy, że dotarliśmy i radość z tego, że no, człowiek mógł służyć drugiemu w tym pielgrzymowaniu.
Jak my jako pielgrzymi możemy wspomóc służbę kwatermistrzowską?
W bardzo różny sposób, mogę tak powiedzieć, bo przede wszystkim zaczynając od takich rzeczy prostych, chociażby od tego właśnie nie mycia się w basenach, od tego, by postarać się dobrze wykorzystać teren, który jest nam dany, bo czasami jest go mało, żeby te namioty dobrze porozstawiać, żeby nie było zbyt takich wielkich przejść między nimi. Też myślę, że troszeczkę, żeby pielgrzymi też tacy byli wyrozumiali dla mnie, bo czasami się zdarza, że są różne miejsca noclegowe. Czasami jest jeden albo dwa dołki i ktoś ma pecha, że rozłoży namiot właśnie w tym miejscu. Zamiast może 50 metrów, to ma 300 metrów do pola, do miejsca apelowego. Więc o takie zrozumienie prosimy. Są też takie problemy, moi drodzy, chociażby z ustawieniem samochodów, prawda? Jako bagażowe samochody jadą tiry duże, potężne, ale też jadą małe samochody, które zabierają rzeczy dla 50 osób. I teraz czasami jest taki problem, że no te małe trzeba gdzieś tam wepchnąć gdzieś dalej, daleko od pola właśnie apelowego, od miejsca apelowego. A te tiry musimy gdzieś postawić gdzieś z brzega, żeby w razie deszczu, w razie jakiejś nawałnicy, no nie ugrzęzły nam. Już mieliśmy parę takich przypadków, gdzie musieliśmy korzystać z pomocy rolników i to ciężkich ciągników, by wyciągały po prostu nam samochody, które zakopały nam się, bo chcieliśmy jakoś dobrze zrobić dla pielgrzymów, ale źle zrobiliśmy później dla samochodów. Także o taką też i wyrozumiałość dla nas w tym naszym posługiwaniu, w tej naszej pracy.
A z jakimi problemami najczęściej zgłaszają się pielgrzymi do kwatermistrza? Czy na przykład jeśli ktoś ma problem z noclegiem, może się zgłosić w takiej sprawie?
Zasadniczo nie załatwiamy noclegów tak dla pielgrzymujących, bo skupiamy się na polu namiotowym, prawda? Jeżeli już załatwiamy to dla służb, które posługują właśnie na pielgrzymce, ale Jeżeli ktoś ma jakiś problem z miejscem noclegowym, czasami się zdarza, popsuje się namiot, powiedzmy, czy padają deszcze, zaleje komuś namiot, nie ma gdzie nocować, to staramy się załatwiać miejsce, by te osoby mogły spokojnie przenocować w jakimś miejscu. Chociaż wiem, że starzy pielgrzymi, którzy pielgrzymują 5, 10, 15 czy 20 lat, mają już swoje stałe miejsca, gdzie chodzą i gdzie są przyjmowani, gdzie właśnie mogą spokojnie przenocować.
A co księdzu osobiście daje pielgrzymka?
Przede wszystkim to pielgrzymka jest dla mnie takim wzrastaniem przez cały czas w Panu Bogu. To kształtowanie siebie. Pan Bóg dzięki temu pielgrzymowaniu do Matki Najświętszej pozwala mi przede wszystkim przybliżać się do Niego, widzieć Jego wielkość, Jego moc, doświadczać Jego łaski. Pozwala mi też i sobie uświadamiać, kim wielkim jest Maryja. Ona, do której idzie tyle osób, tysiące osób, poświęcając się w trudzie, w bólu czasami. I pogłębia się wtedy moja taka ufność w Maryję, w jej orędownictwo, w jej pomoc. Tak mi się, to jest przede wszystkim. Ale ja bym chciał się zwrócić do wszystkich tych, którzy będą słuchali tych moich słów, tego mojego wywiadu, nie wiem, jak to tam będzie nazwane. Słuchajcie, warto wkroczyć na pielgrzymią ścieżkę wiodącą na Jasną Górę. Warto przeżyć te rekolekcje w drodze i poprzez ten dar pielgrzymowania przez ten trud zbliżyć się do Pana Boga. To jest niesamowite przeżycie i jeżeli raz wkroczycie na tę drogę, to będziecie tęsknić, by pielgrzymować jak najczęściej. Czego przykładem jestem ja.
Dziękuję bardzo księdzu za rozmowę. Naszym gościem był ksiądz Andrzej Rutkowski, kwatermistrz pieszej pielgrzymki diecezji płockiej na Jasną Górę.
A my widzimy się już za tydzień w kolejnym odcinku.
Do zobaczenia!
Do zobaczenia!